Przeczytaj. Książki polecane przez dziennikarzy Radia Plus. Spotkania z autorami, recenzje i oczywiście nagrody książkowe. Przeczytaj. We wtorki po 18:00 na antenie Radia Plus.
I kolejna książka, książka, która nieco tonuje tę poprzednią, nosi tytuł Idiotyzmy feminizmu. Autorką jest Magdalena Żuraw, która pokazuje już nie walkę o prawa podstawowe, a rozbuchane i wynaturzone oblicze współczesnego europejskiego feminizmu. Przykłady? Proszę bardzo. Jest ich aż 40, czyli tyle, ile rozdziałów w książce. Każdy z nich to hasło czy jedno z pojęć z życia wziętych, o które niemal na co dzień toczone są światopoglądowe spory także w Polsce. Dotyczy to tak nośnych i wciąż aktualnych tematów jak antykoncepcja czy aborcja, ale także innych, niespodziewanych zupełnie dziedzin, jak choćby kino. Zdaniem francuskich feministek, których cała rzesza podpisała się pod listem protestacyjnym skierowanym do organizatorów festiwalu w Cannes, w branży filmowej dyskryminowane są kobiety, czego objawem miałby być fakt niewybrania do konkursu żadnego filmu wyreżyserowanego przez kobietę właśnie, mimo że 22 obrazy walczyły o nagrodę, a dotyczy rzecz roku 2012. Autorka przytacza liczby, z których wynika, że statystycznie na te 22 obrazy tylko jeden został nakręcony przez kobietę. Taki jest po prostu udział pań w kinematografii. Oczywiście nie musi to być jednocześnie filmowe arcydzieło, więc trudno się dziwić, że nie zawsze film w damskim wydaniu pojawia się na festiwalu i bierze udział w konkursie. Dalsze liczby świadczyć mogą o tym, że sprawa jest dość prosta i niepotrzebnie się ją komplikuje. Przykładowo na liście 40 najwybitniejszych współczesnych reżyserów filmowych, jaką to listę opublikował postępowy brytyjski The Guardian, są tylko dwie kobiety, a od 1929 roku do dzisiaj tylko jedna reżyserka dostała za swoją pracę Oscara. No cóż, panowie są chyba po prostu lepszymi reżyserami i równanie na siłę nic tutaj nie da. Widzowie i krytycy widocznie nie patrzą na płeć autora, tylko na jego dzieło, czyli na film. Ciekawy i zabawny jest również rozdział zatytułowany Język neutralny płciowo. No w ogóle, jeśli chodzi o język i próby jego zmiany w Polsce, to jest to temat dość zabawny w wydaniu pań walczących feministek, które, przypomnę, każą się tytułować magistrą, profesorą, doktorą albo marszałkinią. No ale cóż w rozdziale? Cytuję: jeżeli włączamy dyskurs równościowy do obiegu komunikacji oficjalno-urzędowej, warto pamiętać, że można wykorzystać strategię neutralizacji, czyli daną nazwę męską, dotychczas używaną jako nazwa gatunkowa, czyli wobec obojga płci, zastąpić sformułowaniem neutralnym, takim, które nie uwidacznia żadnej z płci. Na przykład zamiast ubezpieczony lepiej powiedzieć osoba ubezpieczona. Zamiast bezrobotny lepiej osoba bezrobotna. <laughs> Pewno, że można, tylko po co i po co ta nowomowa?
Swoją drogą zresztą pochodząca z poradnika równościowego opublikowanego przy wsparciu finansowym samorządu województwa dolnośląskiego w 2011 roku. Takich absurdów tutaj jest więcej. Książka nie bez powodu przecież zatytułowana jest Idiotyzmy feminizmu. Polecam gorąco, choć to i śmieszna, i straszna lektura. Aha, przy okazji można dzwonić już teraz, bo kilka egzemplarzy czeka. 58 trójka i 6 czwórek to jest telefon do Radia Plus. Wojna kobiet, a także idiotyzmy feminizmu do wzięcia. Pierwsza osoba dostanie obie książki.
Przeczytaj. Książki polecane przez dziennikarzy Radia Plus.